Ok, w poprzednich trzech lekcjach omówiłem kilka usług w domenie gov, studia, wyszukiwarka ksiąg wieczystych i wyszukiwarka K R S. Ale żeby nie było, że gov to tylko błędy, pokażę teraz przykład, że potrafią zrobić to poprawnie. Mamy tu bardzo prosty, fajny, pozytywny przykład jak na stronę gov. Historia pojazdu gov kropka p l. Warto tutaj zwrócić uwagę na dobrze napisane teksty. Tytuły, etykiety, wszystko jest na swoim miejscu. Pomoc gdzie znajdę, napisana w fajnym, przyjaznym tonie, nie brzmi jak oficjalna strona urzędowa. Zauważcie również, jak dobrze rozwiązano sprawę z podpowiedzią, gdzie wyświetla się dowód rejestracyjny. Zobaczcie, nie wiem, gdzie znajdę, tak, ten numer. Powiedzmy numer W I N. Klikam i zobaczcie. Fajnie to, naprawdę dobrze jest to yy, zrobione. Podświetlone pole, dowód rejestracyjny zaciemnione, nikt nie ma wątpliwości, w jakiej rubryce tego szukać. I tutaj wewnątrz pól widzisz również yy, pomocne symbole zastępcze, tak, jak może wyglądać numer W I N, jak może wyglądać numer rejestracyjny i tutaj maska, daty do wprowadzenia pierwszej rejestracji. Zobaczmy, jak zachowuje się pole data. No i ok, mogę wpisać powiedzmy piątego maj dwa tysiące dwudziesty drugi i fajnie nam to przekształciło, nie musiałem stosować żadnych myślników, spacji, wszystko jest tutaj dobrze widoczne. Dodatkowo mamy komunikat, że dobrze wypełniliśmy to pole. Ok, fajnie. Mamy tu filmik, który również nam tutaj chyba pomoże, jeśli chodzi o uzupełnienie tego formularza, można sobie obejrzeć. Niestety nie obyło się tutaj bez błędu. Zobacz, jak wyglądają etykiety przy polach. Tutaj zwróć uwagę, gdy przejdziesz w tryb ciemny. Zobacz. I popełnisz błąd w jakimś polu, tak? Powiedzmy, popełniłem tu błąd. Ok, numer rejestracyjny, ale tu, o. Zaakceptował mi, zobaczcie, zaakceptował mi yy, numer W I N, który składa się praktycznie z trzech, czterech liter. Tak samo numer rejestracyjny nie jest poprawny, nie wychwytuje błędów jakby, tak? No mamy tu informację, że zostało to wypełnione poprawnie, ale zobaczcie, o to mi chodziło. Wpisałem tu jedną cyfrę i zobaczcie, ten komunikat tutaj w trybie ciemnym, no słabo, słabo to wygląda.
Widzicie, te żółte tutaj nie zmienia się, gdy mamy błąd. Ale to taki szczegół, tak? Można, można powiedzieć, że generalnie ta strona jest zrobiona poprawnie. Tak naprawdę portale gov to cała siatka usług i nie wszystkie są zaprojektowane w taki sposób, jak omawialiśmy w poprzednich filmach, tak? Nie wszystkie są, można powiedzieć, błędnie zaprojektowane. Nie odbierzcie mnie źle, że krytykuję całe to gov, po prostu niektóre z ich usług posiadają szkolne błędy i to od dłuższego czasu. Nie wiem, dlaczego nie poprawiono na przykład tutaj tego przycisku wyczyść, obok przycisku szukaj. Uwierzcie mi, że znajdziecie w wielu ich usługach właśnie te dwa przyciski obok siebie. Jest to irytujące, tak? Załóżmy, że wypełniasz żmudnie długi formularz, a następnie omyłkowo szybko klikasz przycisk wyczyść. No nie można tego już przywrócić. Mam wrażenie, że nie mają jednego wzorca, jeśli chodzi o portale gov. Każdy tutaj każdą usługę projektuje kto inny. Nie ma jakiegoś wypracowanego schematu, który zostaje przekazany projektantom. No i na koniec mała zabawa dla Was. Mamy tutaj, można powiedzieć, niezły kwiatek, czyli stronę spis kropka gov kropka p l. No i tutaj zadanie dla Was. Jestem ciekaw, ilu, ile błędów użyteczności znajdziecie na tej stronie. Ja widzę tutaj już na pierwszy rzut oka co najmniej kilkanaście. Jestem ciekawy, co tam widzicie. Możecie dać znać w komentarzu pod tym filmem spis kropka gov kropka p l. Zajrzyjcie sobie, wychwyćcie błędy i dajcie znać, co o tym sądzicie. No to tyle, jeśli chodzi o gov, ale myślę, że kiedyś jeszcze powrócimy do tego tematu i znajdziemy równie ciekawe smaczki. A ja teraz zapraszam Cię do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia łapki w górę lub komentarza oraz odwiedzenia mojej strony przeprojektowani kropka p l, gdzie znajdziesz fajne porady dla wszystkich projektantów w formie bloga lub w formie produktów, które stworzyłem, a jest to e-book Przeprojektowani, e-book idealny landing page, checklista dla projektantów, gdzie samodzielnie wykonasz audyt strony oraz newsletter w formie cotygodniowych wskazówek, porad, inspiracji projektowej co tydzień na Twoim mailu.